Czy kobiety naprawdę są z Wenus, a mężczyźni z Marsa? No cóż, oddechowo trochę tak. Przede wszystkim jesteśmy trochę inaczej zbudowane. Mamy mniejsze płuca oraz mniejsze drogi oddechowe, co oczywiście przekłada się na naszą wydolność. Bardziej okrągła klatka piersiowa, wyżej umiejscowiony mostek oraz większe nachylenie żeber mają ułatwić nam oddychanie w trakcie ciąży. Jednak kiedy nie jesteśmy w ciąży, zwiększają naszą tendencję do oddychania torem górnożebrowym. A jeżeli mnie trochę obserwujecie, to wiecie, że na dłuższą metę ten tor jest średnio korzystny. No i oczywiście hormony, które w wieku rozrodczym chronią nas przed chorobami układu oddechowego, ale weźmy na przykład taki progesteron, który swoją drogą jest super, ale zwiększa naszą wrażliwość na dwutlenek węgla. Więc kiedy jego stężenie rośnie w drugiej połowie cyklu oraz w pierwszym trymestrze ciąży, oddycha nam się ciężej i szybciej łapiemy zadyszkę. Czy to znaczy, że nasz oddech jest gorszy? W żadnym wypadku, po prostu jest inny. No dobrze, ale czy my jako kobiety możemy coś z tym zrobić? Oczywiście, że tak. Możemy na przykład zadbać o elastyczność i mobilność klatki piersiowej, wypracować sobie przeponowy wzorzec oddechowy, wzmacniać mięśnie oddechowe oraz zwiększać tolerancję na dwutlenek węgla. Te wszystkie praktyki pomogą Ci żyć w harmonii z Twoim kobiecym oddechem i tych wszystkich rzeczy możesz nauczyć się na przykład u mnie na treningu oddechowym. Z drugiej strony możesz też nic nie robić, ale wtedy będzie oddychać Ci się gorzej. I pamiętajcie, kobiety, wszystkie jesteście super i Wasz oddech też jest super. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. Pa!